Cześć wszystkim, z tej strony Kuba i chciałem Was zaprosić na mój kolejny film z kursu maturalnego, na którym rozwiązujemy sobie zadania z matematyki z poziomu podstawowego. A przed nami dzisiaj zadanie z ciągów, a konkretnie z ciągu geometrycznego. Ciąg x, y, z jest geometryczny. Iloczyn wszystkich wyrazów tego ciągu jest równy sześćdziesiąt cztery. Stąd wynika, że y jest równy. I teraz skorzystamy z karty wzorów i wybierzemy wzór, który dotyczy ciągu geometrycznego, a mówi on nam o tym, że między sąsiednimi wyrazami ciągu geometrycznego zachodzi związek. A n kwadrat jest równe a n minus jeden razy a n plus jeden. I ta zależność zachodzi dla n większego lub równego od dwóch. No i teraz jak rozumieć ten wzór? Jeśli mamy ciąg geometryczny dwa, cztery i osiem, to wyraz środkowy, czyli ten wyraz a n do kwadratu, czyli cztery do kwadratu jest równy wyraz poprzedni, czyli n minus jeden w naszym przypadku dwa razy a n plus jeden, czyli wyraz kolejny, razy osiem. No i widzimy, że szesnaście rzeczywiście jest równe szesnaście. I ta zależność jest spełniona dla każdego ciągu geometrycznego. Czyli jeśli naszym ciągiem jest ciąg x, y, z, to y jest wyrazem a n, x jest wyrazem a n minus jeden, a z jest wyrazem a n plus jeden. Czyli podstawiając tą zależność do tego wzoru, otrzymujemy, że y kwadrat jest równe x razy z. No na razie jeszcze tego nie jesteśmy w stanie wykorzystać, ale przyjrzyjmy się jeszcze bardziej treści. Iloczyn wszystkich wyrazów tego ciągu jest równy sześćdziesiąt cztery. Czyli x razy y razy z jest równe sześćdziesiąt cztery. A wiemy, że mnożenie jest przemienne, czyli zmieniając sobie kolejność możemy sobie zapisać x razy z razy y jest równe sześćdziesiąt cztery. A iloczyn x razy z wyznaczony z wzoru wynosi y kwadrat, więc skoro Y kwadrat jest równe x razy z, to teraz tą zależność podstawimy sobie do naszego równania w miejsce x razy z. Dostaniemy więc y do kwadratu razy y równa się sześćdziesiąt cztery. Y do kwadratu razy y. Tu możemy sobie dopisać potęgę pierwszą. To wiemy, że y do kwadratu razy y do potęgi pierwszej będzie y do potęgi drugiej plus pierwszej, czyli y do potęgi trzeciej jest równe sześćdziesiąt cztery. I teraz, żeby już obliczyć wartość y, musimy zrobić pierwiastek trzeciego stopnia dla obydwu stron. Pierwiastek trzeciego stopnia z y do potęgi trzeciej to jest po prostu y, a pierwiastek trzeciego stopnia z liczby sześćdziesiąt cztery to jest po prostu cztery. Więc wynika nam z tego, że y jest równy cztery. Dziękuję wszystkim za obejrzenie mojego filmu i serdecznie zapraszam do obserwowania mojego kanału oraz subskrybowania, a już niedługo pojawią się kolejne filmy.